W programie A B C Płyta wprowadzono wyspecjalizowaną ścieżkę pozwalającą na zamodelowanie belki prostej. Jak to wygląda? No, robimy nowe zadanie, nadajemy mu jakąś nazwę i po zgłoszeniu się pierwszej planszy programu A B C Płyta wciskamy przycisk M. I wtedy pojawia się nam przycisk wywołujący kolejne okno, na którym możemy zadeklarować wymiary tej belki. Ta belka de facto będzie po prostu pasmem płytowym o danej szerokości, podwójnym pasmem płytowym, zaraz zobaczymy jego siatkę, o zadeklarowanej wysokości, no i jakiegoś materiału betonowego. W tej belce możemy zadać swój własny układ podporowy lub też predefiniowany układ. Mamy tu do wyboru dziesięć przypadków różnorakich podparć, belek jedno-, dwuprzęsłowych, trzyprzęsłowych, a nawet belki z przegubem. I tu możemy zadeklarować odległość tego przegubu od utwierdzenia z lewej strony. W belkach możemy zastosować podpory sztywne, podpory podatne, słupy lub ściany. W tych dwóch ostatnich będziemy przyjmowali materiał odpowiadający bel-, belce. No, na przykład weźmiemy ścianę, podana jest wysokość tej bel-, tej ściany, no i jej grubość. Jeżeli teraz wciśniemy OK, to proszę Państwa dostaniemy siatkę takiego pasma będącego belką. Jeżeli włączymy zarys słupów i pokażemy to w widoku, no to widzą Państwo, to są właściwie no, słupy, to są ściany, no bo przechodzą przez kilka węzłów. W tych, y, belce można, proszę Państwa, zadeklarować wszystkie inne parametry, tak jak w, w płycie. Obciążenia na przykład, damy ciężar własny, założymy nowe obciążenie ciągłe, na przykład minus trzydzieści kilopaskali. Zadeklarujemy to na całej powierzchni. Nawet możemy to obciążenie rozłożyć na schematy zmienne, oczywiście do przegubu. No i teraz wybierzemy drugie miejsce i mamy wtedy dwa schematy zmienne. Jeżeli to obliczymy, no to proszę Państwa, dostaniemy oczywiście wynik zgodnie z przyjętą konwencją W programach A B C ugięcia. Klawiszem P możemy włączyć wizualizację podpór. No i proszę Państwa, dalej możemy wszystko zrobić sobie jak w płycie, czyli wymiarować zbrojenie belki, bo to się nazywa belka. Na razie to jest płytowa belka. No więc zajmę na przykład tutaj jakieś dwunastki. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy gdzieś strefy przeciążone. Zobaczmy, w którym miejscu. O, mamy w tym miejscu strefę przeciążoną, czyli wytrzymałość na ściskanie betonu tutaj w, dol-, w dolnej części jest niewystarczająca. Przejdźmy do wymiarowania belki jako pręta. Proszę zwrócić uwagę, ja wybrałem całą belkę, ale program ograniczył mi ją tylko do strefy, gdzie zaczynają się przeguby. To pierwsza część. No i to teraz w takim razie nie da się dobrać zbrojenia podłużnego, no to w takim razie spróbujmy dać inne wkładki. No i proszę Państwa, w przypadku szesnastki już się sprawa dała. Proszę zwrócić uwagę na tą strefę. To jest dolna część tej belki, tej części belki, gdzie występuje przekroczenie nośności na ścinanie. Algorytm zbrojenia belki pozwala dozbroić tą strefę wkładkami, które pracują w tym wypadku na ściskanie. Wybierzmy sobie nowe miejsce. No i teraz mam tą drugi odcinek i tu również możemy to zrobić. Proszę zwrócić uwagę, że jeżeli wrócimy do, zmieniliśmy średnicę, więc tam nastąpiła zmiana przeliczenia zbrojenia płytowego. Możemy wyznaczyć rysy, możemy wyznaczyć ugięcia stanu użytkowalności, przyjmując odpowiednie rzeczy, tak że cały ten zakres obliczeń jest identyczny jak w przypadku płyty. Mam tu jeszcze jedną ciekawą rzecz przygotowaną, jeżeli chodzi o takie modele belkowe. Mianowicie z belek możemy zbudować ruszt. Jak to wygląda? Mamy tutaj ruszt, który de facto jest po prostu pewnego rodzaju płytą, w której zadano belki i usunięto wszystkie elementy płytowe, czyli te elementy, których nie ma cechy belki. Yy, Zlikwidujmy pokazywanie belek. Popatrzmy na podłoże. Proszę zwrócić uwagę, że mamy tutaj przyjęte i obliczone podłoże ekwiwalentne. Ci, którzy byli spostrzegawczy, zauważyli na pewno na tej liście przygotowanych modeli, że był tam taki drugi ruszt na, na, o tytule ruszt ekwi. No to właśnie on służy do wyznaczenia tego, tej sztywności ekwiwalentnej podłoża Winklera.
Mamy tutaj parę obciążeń. Ciężar własny. Wyłączmy sobie pokazywanie podłoża przyciskiem czy klawiszem T. No i tutaj mamy ciągłe i jakieś obciążenia liniowe i dwa obciążenia skupione w dosyć, dosyć dużych wartościach. I teraz jeżeli przejdziemy do wyników, no to proszę Państwa, mamy coś takiego. No i możemy to zwymiarować. No i mamy tu, proszę Państwa, pewne założenia. Obliczamy na nowo zbrojenie, no i mamy, proszę Państwa, założenia. No oczywiście wykorzystujemy pełny zakres opcji po to, żeby się dostać do opcji pozwalającej na zbrojenie belki jako pręta. Tu mamy już jakieś zwymiarowane rzeczy, więc pokażmy miejsca. No mamy tą belkę zwymiarowaną, mamy to, to zbrojenie i popatrzmy jeszcze, no, wybierz, pokaż inne miejsce, tu mamy dwójeczkę, no i mamy, proszę Państwa, zwymiarowaną drugą część. I tak możemy w programie A B C Płyta przeanalizować sobie ruszt. Nie potrzebujemy do tego programów ani obiektu, ani programu A B C Rama.